Katarzyna Stypuła, mamy połowa czerwca. Witajcie w szkółce. Dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać, jak się sprawują nasze róże, które zaczęły już od dwóch tygodni kwitnienie, a za nami potężna ulewa, burza. No i spójrzcie, jak sobie dają radę. Poprowadziłem Was przez kilka odmian, żebyście mieli okazję zobaczyć, jak wyszły z tego obronną ręką. Na pierwszym planie Souvenir de la Malmaison. Spójrzcie, porcelanowy, delikatny róż połączony z lekkim takim kremowym odcieniem. Środek ciemniejszy, widać tutaj zdecydowanie bardziej nasycony, a płatki zewnętrzne bardziej delikatne, przechodzące prawie w biel. Tutaj sadzonka zaledwie dwulatka i czekamy, aż się rozrośnie. Blue for You. Tutaj Amerykanka Teessing Georgia, bardzo przypominająca swoim kwiatem róże angielskie. A my chcemy tutaj się dostać do naszej Prairie Joy. Spójrzcie, pełne bukiety kwiatów i to jeszcze nie koniec, bo tu widzimy dopiero pierwszy, który nam w pełni już przekwita, kolejne, a jeszcze ciągle masa pąków, które będą nam dawały kolejne kwiaty. Spójrzcie, krzew pełny liści, pełny kwiatów, nie ma pustych miejsc, pustych, czystych pędów, tylko pięknie ulistniony do samego dołu. Kwiaty jakby podwójny kolor, bo te, które zakwitają, ciemny róż, przekwitając jaśnieją, lekko pokazują swoje pręciki. W pąkach róż ciemniejszy, zwarty, kompaktowy krzew, zdecydowanie godny polecenia na każdą rabatę. Tutaj mamy trzy krzewy, co daje nam piękny efekt. I róża oczywiście odporna, bo to Kanadyjka Prairie Joy, godna polecenia na wszystkie rabaty. Jacques Cartier.
Pełne kwiaty, kwitnące w całych bukietach. Wydaje się, jakby to był jeden wielki kwiat z dala. Spójrzcie, tutaj pąki, a tu już jest masa rozkwitnięta. Tutaj mamy kolejne. Krzew, który nie był pryskany w tym roku. Bardzo rzadko pryskamy nasze róże na rabatach. W, szkół, w szkółce to inna sprawa, na rabatach inna, ponieważ chcemy zaobserwować, jak są podatne i wrażliwe. I w tym roku mieliśmy ostatnio sporo deszczy. Spójrzcie, dostał nam czarnych plam. Zobaczymy, co będzie się działo. Czy zgubi liście. Podobno nie szkodzi mu to w żadnym wypadku. Poobserwujemy i zobaczymy, jak będzie się zachowywał kwiat. Jak na razie wspaniały, deszcz im w żaden sposób nie zaszkodził. Liście jednak już plam dostały. Mijamy Prairie Joy i przechodzimy do rabatówki Burgundy Ice. Spójrzcie. Piękny, falujący efekt. Zwłaszcza na wietrze. Teraz mamy zaciszną, słoneczną, popołudniową siestę, ale mimo wszystko ten kontrast kolorów, mocne wybarwienie płatków wewnątrz, aż do takiego mocnego fioletu. Nie wiem, czy uda mi się uchwycić. Spójrzcie. A rewersy delikatne, leciutko liliowe, co daje efekt nieustannego ruchu życia temu krzewowi. I dodatkowo spójrzcie, pędy gładkie dla tych wszystkich, którzy boją się kolców. Gdzieś tylko tutaj przy nasadzie końcowej pąka, delikatne, ale naprawdę nie kłujące, leciutkie kolce, natomiast całe łodygi bezkolcowe. O, widzicie tutaj cała łodyga i gdzieś tylko dwa kolce, więc sporadyczne czerwone ozdobne kolce, a jak na róże proste, zielone, błyszczące i o bardzo małej ilości kolców.
Mam Pereirę. Biedna w tym roku uszkodzona przez koparkę i trochę sponiewierana przez deszcz, a dodatkowo pod ciężarem swoich ciężkich kwiatów, które coraz bardziej, coraz mocniej zakwitają. Widzicie, bardzo nam się przewieściła, właściwie aż rozpadła i chyba czas pomyśleć dla niej o podporze. Osypuje się, oczyszcza, a tutaj już obok niej Louis Odier. W tym momencie po południu już mają tutaj cień i tak sobie zgodnie właśnie razem żyją, dają efekt na naszej rabacie, kolor i zapach. Piękne, pełne rozetowe kwiaty. Zapach wyczuwalny już z odległości, aż przyjemnie jest wciągnąć powietrze. I spójrzcie tutaj. Sama się w tym roku prowadzi w poziomie. Pędy mocno się przewiesiły, biedne, rozjechane. Ale już jeszcze kwitnienie trwa, a tutaj już wypuszczane kolejne krótkopędy, kolejne przyrosty i od razu na końcach zawiązywane są następne pąki kwiatowe, które będą kwitły w kolejnej, drugiej fazie. Spróbujemy się przedrzeć do Tuskany Superb. W tym roku ze względu na pracę i rozkopy, jak widać w tle, została tutaj bardzo, bardzo ściśnięta i bardzo tutaj podcięta. Zostało niewiele pędów. Spróbujemy się o nią bardziej zatroszczyć w przyszłym roku. Ale co nieco widać. Spójrzcie, nasycone kwiaty tutaj już się osypują. O mocnym fioletowawym odcieniu. Chyba na ujęciu wyjdzie nam bardziej róż, ale zdecydowany, mocny fiolet. Spróbujemy w przyszłym roku podciąć tawuły, które w tym roku były zapomniane i zostawione same sobie, donawozić naszą różę i w przyszłym roku powinna nam już odwdzięczyć się wypuszczając młode przyrosty. Stoimy teraz przed naszym krzewem Souvenir du doktor Germain. Spójrzcie, wydaje się dwie odmiany na jednym krzewie, a to z tego powodu, że przekwitając zmienia barwę na taki fiolet, bardzo intensywny fiolet. W początkowej fazie kwitnienia jest to takie fioletowawe bordo, też trudny do określenia kolor. Oczywiście też samo się oczyszcza, osypuje i tutaj daje nam efekt dwóch kolorów na jednym krzewie. Spójrzmy, jak tam nasze kanadyjki. Nasza rabata rozmnożeniowa. Jak widać, obfite kwitnienie, zdrowe liście, dodatkowo mnóstwo pąków, mnóstwo kwiatów, odmiany odporne, więc chyba pokusimy się o większe rozmnożenie i trafią i do Was te piękne różyczki. Hanza ma teraz lekką przerwę po pierwszej fali mocnego kwitnienia, ale spójrzcie, za chwilę cała się osypie, bo ona doskonale sobie z tym radzi, jak widać tutaj nisko. A tutaj spójrzcie, nie próżnuje. Już zawiązywane są kolejne pąki, więc lada moment będziemy mieli kolejne kwiaty. piętnastego czerwca Hanza nie próżnuje, jak zresztą zawsze w każdym sezonie.